Cześć, moi obserwatorzy! Tu Britney, zróbmy dziś room tour autobusu szkolnego. To nasz kierowca. A tu są takie fajne przyciski. I super kierownica. Patrzcie. Auć! Nie dotykać! Zajmij swoje miejsce. Och, wreszcie cisza i spokój. Co się tam dzieje? Impreza! Wszyscy tańczą! Impreza! I znowu mnie nikt nie zaprosił. A tak, jak fajnie! Dobra wiksa i niezła muza! Co jest, dzieciaki? A kto jedzie autobusem, skoro pan z nami tańczy? A! Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. To był mój 10. autobus. Współczujemy. O, autobus! Stój! Kurczę.